Siemanko! Dzisiaj sobie nagramy vloga. Idę właśnie teraz z kuzynką nad tamę. Przywitaj się.
Cześć.
Poczekajcie, bo mój pies biegnie.
Nie da się tutaj nagrywać normalnie.
Dobra. Y, już sobie idziemy. Dobra, już sobie idziemy.
Piękne widoki mamy.
Nie teraz, później będą. Na taki staw idziemy i tam będzie taka wieża i na nią wejdziemy.
I pokażę wam widoki.
Nie musicie zostawiać łapek w górę, jak chcecie, to, jak chcecie, to zostawcie. A jak nie, to nie. Nie, Bartek?
Mhm.
Nie, Natka?
No. Ale dzisiaj zimno.
O, minus jeden stopień już jest. Bartek, a powiedz, jak twój kanał się nazywa w opisie? To go podam.
X X Bartek X X Pro.
Bo cię kojarzą na pewno. Natka, ty też załóż kanał na YouTubie.
No muszę założę.
Roxy.
Pokaż Nera.
Dobra. Tak na razie to wygląda. Idziemy w tamtą stronę. Ja dam pauzę na chwilę. Dobra. Sobie idziemy dalej prosto. Nie, no poczekajcie, bo mi pies szczeka.